Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i wracamy do Syberia The World Before i przed nami wielkie rewelacje fabularne, więc zaczynajmy bez zwłoki. Teraz będzie się działo.
A, Fräulein. Wiedziałam, że panienka wróci.
Wcześniej chujowo udawałeś, że śpisz w ogóle. Miałeś otwarte oczy, to podstawa. Nawet jako dziecko to wiedziałem.
Sądząc po minie, znacie się już z Ludwigiem.
Znamy. I w związku z tym mam sporo pytań. O to, co mi pani powiedziała wcześniej i czego nie powiedziała.
Oczywiście. Uciekasz od przeszłości, ale ona cię dogoni. Ale panienka już to wie. Prawda, Fräulein?
Ho! Prawie jakby znała Kate osobiście, co?
Nie mówiła mi pani całej prawdy, demoiselle Leni. O śmierci Leona, o walce dla ruchu oporu, o Goru, panu Ludwigu. Chcę poznać powód.
Ogólnie nim przejdziemy do konkretów, ja tak tylko wspomnę, że osobiście uważam to, że cała ta historia rozpaćkuje się o to, że w początkowych godzinach gry Leni nam nakłamała. To jest bardzo słabe, ponieważ jakby Leni była jedną z naszych pierwszych poszlak i pokłamała nam i przez to nasza wyprawa, wiecie, zataczała kółka. I koniec końców i tak de facto sami nie odkryliśmy kłamstwa Leni. Nie, nie, basically powiedziała nam je Junta, którą spotkaliśmy przypadkiem. Tak więc wiecie, wolałbym, żeby jednak wyprawa miała swój koniec na końcu, a nie byśmy musieli zrobić okrążenie do tego samego miejsca, bo po prostu ktoś nam coś nakłamał. To nie jest satysfakcjonujące na moje.
To by tylko nasunęło więcej pytań. Pytań na temat spraw, o których nikomu nie mówiłam. Nikomu. Nawet tobie, mój drogi.
Leni.
Chociaż teraz to już chyba bez znaczenia. Pora, bym wyznała swoje grzechy.
O czym pani mówi?
To były moje najlepsze lata. Dołączyłam do walki, nie jak mój tchórzliwy ojciec. I walczyłam u boku Leona, po tym jak cudem wrócił z Baltajaru z Ludwigiem.
Życie miało sens.
Ogólnie ponownie, ja będę musiał pauzować, bo teraz będzie, o jeśli nie mylę, cutscenka bez żadnej przerwy, więc no muszę mieć moment, żeby się wygadać. Uwielbiam to, ile spontanicznych disów na ojca Leni pójdzie. I tak jakby z perspektywy tego, że Leni nakłamała nam i zaraz doświadczymy, co Leni zrobiła, jakby o kurwa pizdą, jakby nie masz prawa disować kogokolwiek, jesteś absolutnie najgorszą kurwa osobą po prostu. Zwłaszcza, że tak, okej, spoko, ojciec Leni dla swojego własnego bezpieczeństwa dołączył do Brązowego Cienia, ale również ten sam ojciec Leni, który zmontował dla niej wózek automat, który dostosował całe, wiecie, całe to miejsce, całe schronisko do tego, żeby jego córka mimo urazu nóg, tego zaznała walcząc z reżimem, mogła dalej tutaj mieszkać i dalej mogła komfortowo tutaj żyć. Jakby o tym nikt nie wspomina, ale wiecie, o kurwa, ojciec opowiedział się po stronie wroga, to czyni go kurwa najgorszym. Niech ginie! Nie zrobił dla mnie nigdy nic dobrego. Nigdy. Nigdy. Ej, czym ma być to po prawej? Co za magiczny artefakt w ogóle?
Leon był świetnym przywódcą. Czułam, że w końcu zaczął traktować mnie poważnie. Skoro Dana przepadła na dobre. Wiedziałam, że ją kocha. W końcu, czy to nie dla niej zjechał pół świata? Ale sądziliśmy, że się spóźnił, że Dana zginęła z rodzicami w tych pogromach. Więc byłam pewna, że w końcu przestanie ją opłakiwać. I wtedy Dana spadła nam z nieba. Dosłownie.
Przysłano ją z Londynu, tak? Żeby nadzorowała operację waszej grupy ruchu oporu. Eksfiltracji cywila do Szwajcarii, jeśli dobrze pamiętam.
Tak. Ale Leon nie wspominał, że Dana do nas dołączy. Być może sam bał się w to uwierzyć.
Ta dwójka w tym momencie nie widziała się więcej niż się widziała, tak dla przypomnienia. Harambe, zrób nam przysługę i zepchnij ją z tego klifu. Uratuj ten timeline, uratuj go.
Gdyby ich pani widziała. Było tak, jakby nigdy się nie rozstali.
Czy Dana wspominała kiedyś o dziecku?
Może chcieli założyć rodzinę w Baltajarze, kto wie.
W Baltajarze?
Tak, bez przerwy o tym mówili. O tym, jak zamieszkają tam po wojnie, razem z Ludwigiem i plemieniem.
O kuźwa, to konkretna wizja przyszłości. Holy shit, dobrze, że Dana była bezpłodna, bo ta dwójka nie może się od siebie oderwać.
Ale to była tylko kolejna mrzonka.
Dobrze, powinnam się skontaktować z Londynem. Moje radio jest na dole.
Dobra, taka scenka i tak trwa krócej niż myślałem.
Jeden z obrazów Leona. Namalował też mnie na tarasie tego lata, gdy się poznaliśmy. Podarował mi ten obraz, żebym o nim pamiętała, gdy będzie w Baltajarze. Brązowy cień pewnie go zniszczył, kiedy splądrował galerię taty.
Jokes on you. Obraz dalej istnieje. Haha.
Szkicownik Leona.
Ach, artefakt sprzed lat.
Poznaję na tych rysunkach góry Wagen. Leon naszkicował je w czasie swoich wypraw. Te rysunki powstały tego lata, którego się poznaliśmy. Te krajobrazy nie przypominają regionu Wagen. Leon pewnie narysował to w czasie ekspedycji Początek w Baltajarze. To rysunek Gorunów.
Hmm? A, proszę, orkiestra. W ogóle? Czy to jest Auschwitz? Heh. Tej nazwy już nie boją się użyć jakby w prawdziwej. Fascynująca sprawa z tym używaniem nazw, nie?
Herr Gustaw przydzielił mi ten pokój, gdy tu pracowałam. Spędziłam tu z Leonem wiele miłych chwil. Kiedy wyjechałam do Londynu z Juntą, nie sądziłam, że jeszcze tu wrócę, ani że będę tu z Leonem.
Hehehe. Miłe chwile, co? Dobra. Let's go. Co mamy? Ustaw radio i porozumienie ze sojusznikami. Myślałem, że są tutaj otwarte drzwi, ale najwidoczniej nie. Ale są! Ale chuj, pewnie nie mogę tam wejść.
Stary pokój Leni, lepiej tam nie wchodzić.
No jeszcze ci kurwa rękę odgryzie. Czy mogę wejść na strych? Mogę. Yeah, let's go. Czy jest tutaj coś godnego zobaczenia?
Schowek Junty. Raczej nie znajdę tu nic, co mogłoby wzmocnić sygnał radiowy.
Ach, po latach dalej pamiętasz tą konkretną deskę, co?
Stare radio Herr Gustawa. Spędziliśmy przy nim nie jeden wieczór, kiedy tu pracowałam tamtego lata. To ten nadajnik, który stworzył Herr Gustaw, żeby zrównoważyć zakłócenia fal wywoływane przez góry.
I napisy po angielsku.
Powinnam móc go wykorzystać do nawiązania łączności z Londynem.
To wezmę go.
Po podłączeniu tę antenę trzeba będzie rozłożyć.
Also, to też technologia Vorarlbergów.
Musi być coś, do czego można ją podłączyć.
Jakby holy shit. Wzmacnianie sygnałów radiowych automatem? Nagle przestaje mnie dziwić, że Hans spontanicznie mógł dołączyć do Oskara komórkę w drugiej części.
Więc Junta nigdy po to nie wróciła. Wcale jej się nie dziwię. W końcu wybuchła wojna światowa.
A tu? Ach, Dana, odblokuj się. O, tam była ta baryłka, którą stawiliśmy wcześniej. A, wszystkie w ogóle oprzyrządowanie de facto karczmy wylądowało tutaj.
Ale bałagan. Po odejściu Junty Herr Gustaw przerobił jej ciemnie na jakiś magazyn.
Przyszedłem tutaj totalnie spontaninie, nie pamiętałem, że jest tutaj ten transmitter. No dobra, i kogo my tutaj mamy?
Sądząc po wyposażeniu, grupa Leona jest świetnie zorganizowana. Szkoda, że nie można tego powiedzieć o wszystkich grupach ruchu oporu.
A, wiesz, ruchy oporu są lepsze i gorsze. Ta Maleona jest idealna.
Można?
To jest w ogóle takie kurwa surrealistyczne i nikt tego w ogóle nie komentuje. Leon po tym jak przeżył, przywiózł do, wiecie, walki o niepodległość brakujące ogniwo.
Prawdziwi towarzysze broni. Od razu widać, że tę trójkę łączy wyjątkowa więź.
Więc <laughs> to jest taki absurd.
Leni zbliżyła się do Goruna. Cieszę się, że znalazła sobie przyjaciela. Herr Gustaw oczywiście nie szczędzi jej uwagi, ale zbyt dużo czasu spędzała w samotności. Gorun opisywał Leona jako swojego brata. Musieli przeżyć razem mnóstwo przygód od czasu, kiedy Leon ocalił go z rąk Herbergera.
To jest kolejna z opowieści, którą wolałbym poznać, aniżeli całą historię Dany.
Przepiękne rysunki.
Dla ciebie, Dano Roze.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie Ludwiku. Zupełnie tak, jakby był pan wtedy z nami.
Leon mówił.
Opowiadał o mnie?
Przez cały czas.
Pójdę już. Do zobaczenia, panie Ludwiku. Ten obrazek przedstawia chyba Leona i mnie. Gorun musiał go narysować na podstawie opowieści Leona.
To jest w ogóle też w sumie ciekawe, że w całym uniwersum Syberii najwidoczniej są te, jakby wiecie, rzeczy, które nie powinny istnieć w rzeczywistości. Wiecie, mamy krakena w jeziorze, mamy mamuty, które powinny być martwe. I teraz całe stado brakującego ogniwa, basically, w ludzkiej ewolucji, nie?
Patrząc na propagandę skierowaną przeciw ruchowi oporu, można by wywnioskować, że brązowy cień jest zdesperowany. Gorun musi być dla brązowego cienia prawdziwą zmorą. Z pewnością to on jest superbojownikiem, o którym tyle się mówi w Londynie. Harold Exner. Naukowiec, który zdaniem MSZ posiada informacje kluczowe dla działań wojennych. Został niedawno zdemaskowany i stąd cała nasza operacja. Nie będę o tym wspominać podczas odprawy, ale to podobno bardzo kłótliwy człowiek.
Nim Dana to powiedziała, miałem skomentować, że już na podstawie tej twarzy można wywnioskować, że ten facet będzie robił problemy. Jakby to jest ta twarz, to nie jest twarz gościa, który jest miły i nie sprawia problemów.
Schronisko. Miejsce, w którym Leon i ja się poznaliśmy.
O cię chuj. Co to za gryzmoły?
Żeby dostać się do Szwajcarii, musimy przekroczyć z przesyłką Przełęcz Diabła.
Ui.
Podobno nie jest to wybitnie wymagająca trasa, ale i tak potrzebujemy nadzoru zawodowego alpinisty. Schronisko. Punkt początkowy naszej wyprawy do Szwajcarii, która rozpocznie się już jutro. Szwajcaria. Przesyłka będzie tam bezpieczna.
Przesyłka to Exner, tak by the way, to ten gościu tego mamy chronić.
Zapas broni. Po odejściu Hergustawa członkowie ruchu oporu urządzili tu sobie posterunek. Alianci nie są w stanie zapewniać bojownikom wystarczająco dużo zapasów, żeby ci mogli zrezygnować z tradycyjnych metod. Brązowy cień raczej się nie ucieszył, kiedy Leon i jego ludzie zaczęli rzucać jego granatami.
Wszystko jest dobrze, wszystko idzie ku dobremu, brązowy cień jest zdesperowany, Gorun to w ogóle jest basically super bohaterem w tym momencie. Jest bombastycznie, mówię wam. A! Leni siedzi w tym samym miejscu, w którym siedziała, kiedy pierwszy raz ją spotkaliśmy. Hello Leni, masz mi coś do dania, prawda?
Leni!
Czego chcesz?
Kurwa, jak niemiło.
To naprawdę niesamowite, że ty i Leon walczycie u boku kogoś, kto pochodzi z tak dalekiego kraju.
Tak.
Dobra, sorry za przerwę.
Kiedy Leon ocalił go w czasie wyprawy do Baltajaru, plemię pana Ludwiga wzięło go do siebie na zimę.
Stali się nierozłączni, jak bracia. Tak się zżyli, że pan Ludwik postanowił przybyć tu razem z Leonem. Teraz jest naszym najlepszym bojownikiem. Stał się postrachem brązowego cienia.
No dobra, powiedzmy, miło cię widzieć.
Rety, aleś ty wyrosła. Jak sobie radziłaś?
Chyba dobrze?
Chryste, panie, ile hejtu. I ja dla przypomnienia powiem wam, że tylko jakby cały hejt Leni do Dany bierze się stąd, że Leon i Dana się zeszli. I to wiecie, to nie tak, że w sumie Dana, nie wiem, jakoś kusiła Leona czy coś takiego. Jawnie to on sam do niej podszedł. I tyle. I jakby w tym momencie Leni od ilu 5 lat, minęło 5 lat od chyba poprzedniej jakby, wiecie, od startu wojny, o w ten sposób. Czyli od 5 lat w tym momencie ona jakby ma kosę do Dany, która notabene myślała, że wiecie, że Dana nie żyje, że umarła podczas pogromu i jej kosa dalej trwa. Jak płytkim można kurwa być?
Doszły mnie słuchy, że Brązowy Cień kilka lat temu zamknął schronisko. Widzę, że wasza grupa na tym skorzystała. Ale co z Herr Gustawem? Czy on...
Zmarł? Nie, wciąż żyje. Chociaż dla mnie mógłby być martwy.
Tak?
Na razie, Leni.
Dana, stój!
Słucham.
No.
Pamiętasz, jak pracowałaś dla mojego ojca i złapałaś mnie na zabawie sprzętem Junty?
O tak, tak, teraz dawaj, staw.
Pamiętam, tak.
Dlaczego? Dlaczego jej powiedziałaś, choć obiecałaś mnie kryć?
O, ja...
Bo wiedziałem, co odjebiesz.
Przyjaźniłyśmy się. No, miałam przez ciebie naprawdę niemałe kłopoty. No wiesz?
Zachowałaś się jak pizda, dalej się zachowujesz.
Przecież byłam tylko znudzonym dzieciakiem.
Jezu, jaka skrzywiona, jakiś popsuty Sims. Boom.
Rozumiem, że to nie było dla ciebie miłe, Leni. Ale nie potrafiłam okłamać Junty, kiedy sama o tym wspomniała.
Jej, moja platyna.
Można wydać przyjaciela, żeby naprawić błąd. To chcesz powiedzieć?
Chyba tak, ale to już przeszłość, Leni. Dziecinada. Po co teraz to wszystko roztrząsać? Zwłaszcza w takich, a nie innych czasach.
Skoro tak,
Do zobaczenia. Dobrze?
To jest oczywiście konsekwencja tego, że wydaliśmy Leni, kiedy była mała. I tak mówię, na moje to jest takie interesujące pisanie, gdzie okej, przy pierwszym podejściu tej gry nie wydacie jej, albo nie wiem, nie zrobicie tego celowo, albo po prostu, bo macie w to wyjebane. Ale jak skończymy tą grę, już wiecie, chociażby przez fakt, że Leni prosto w twarz okłamała Kate, już z tej perspektywy jej ocena w waszych oczach będzie maleć, a tym bardziej, że to nie tak, że teraz jej zachowanie jest zależne od tego, co wtedy wybierzemy. Nie, nie. Leni zachowuje się jak pizda w stosunku do Dany, niezależnie co będziecie klikać we wcześniejszych sekcjach Dany. To jest po prostu jej charakter, tak więc tak, jakby Leni nie zasługuje na nic dobrego. I tak, teraz mam swoją platynę i ta trofka dosłownie wymaga przejścia jakby 3/4 gry, jeśli ją pominiecie. Tak więc bardzo się cieszę, że <laughs> nagrywam tą serię, bo prawdopodobnie sam bym tego nigdy nie dobił, bo wymagałoby to przejścia calutkiej gry od nowa. Dobra. Wygadajmy sobie jeszcze Leona i albo i nie, bo Leon ma nas gdzieś.
Później porozmawiamy.
Może wygadajmy sobie... Zobaczmy to. O, dalej nie ma automatu, widzę, na pieniążki. I dalej nie ma przycisku aparatu.
Czytałam, że ludzie Leona ukrywali się przed brązowym cieniem w starych jaskiniach. Sprytnie.
Dobra, myślę, że zobaczymy, co ma jeszcze nam Dana do powiedzenia na temat tych lokacji. I zakończymy odcinek. Tutaj najwidoczniej nie ma nic do powiedzenia. Jeśli nic nam nie powie, to wygadamy jeszcze do kolesia koło nas w takim razie.
Niebo się ściemnia. To nie wróży dobrze. Miejmy nadzieję, że do rana się rozpogodzi. Przełęcz diabła. Kiedy się przeprawimy, powinniśmy spokojnie dotrzeć do Szwajcarii.
A w tym miejscu znajdą ciało Leona za 60 lat. W tym właśnie miejscu. Dobra. Tak, przed nami trochę rozmów i bardzo dużo oglądania cutscenek, tak więc tutaj sobie zakończymy. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i do usłyszenia w odcinkach Syberia The World Before u mnie na kanale. Pa, pa!